Z kabiny na tej koparce operator widział więcej niż nie jeden polityk w Warszawie. A więcej o tym opowie Grzegorz. Wejdziemy? Będziemy mogli wejść na koparkę?
Tak jest, zapraszamy oczywiście.
Tam jeszcze was nie było. Ile to maleństwo waży?
Ta maszynka waży dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt ton. Jest ekologiczna maszyna, jest zasilana prądem.
Nie widzę niebies- zielonych tablic rejestracyjnych.
<laughs> Także powinna mieć zieloną tablicę rejestracyjną, jest zasilana sześć tysięcy voltów. Rozebrali te maszyny w dwa tysiące ósmym roku, załadowali na czterysta tirów, cztery statki.
czterysta tirów?
Tak jest, czterysta tirów, cztery statki.
Znajdujemy się przed, w tej chwili przed potężnym kołem. Co to za koło?
Znajdujemy się tak naprawdę pod czerpakiem, yy, i to jest koło czerpakowe.
Tak?
Wiader jest dwadzieścia sztuk, czyli każde wiadro osiemset sześćdziesiąt litrów, sto pięć wysypów na minutę.
Chcesz pokopać Dolores? Pomóż nam zbudować symulator. Koparka Dolores kropka p l.